Szybko, wchodzimy.
Ręce do góry.
Ręce do góry i wykładaj kasę.
Dobrze.
Nie ruszaj się. A wy co, nie słyszeli? Raz, dwa, trzy.
Batman, jesteś na miejscu. Jeżeli będziecie spokojni, to być może nic wam nie zrobimy. Spróbuj teraz wstać.
Stój!
A daj mi spokój.
Ty, zemsta. Tak szybko się poddajesz?
Ja się nie poddaję.
<laughs>
Załatwione. Co jest? Kto tu wszedł? Ła!
Zemsta. Joker.
Batman? Niestety muszę cię aresztować.
Co? Co tu robią te pieniądze?
Poddaj się, w przeciwnym razie będziemy musieli rozpocząć ostrzał. Przepraszam, Batman.
Nigdy.
Cóż, panie Wayne, ostatnio nie oszczędzał pan swojego stroju. Będzie pan potrzebował nowego. Masz trochę racji. Co proponujesz? Tymczasowo ten strój, jednakże poproszę pana Foxa, aby przygotował dla pana coś lepszego.
Halo? Kto to jest? Kim ty jesteś?
Jestem zemstą.
To ty, zemsta. Już się bałem, że ktoś inny, no wiesz. Chce mnie zabić, a ty nie zabijasz, co?
Zawsze mogę zrobić wyjątek.
No, tak. A co chcesz wiedzieć? Powiem wszystko.
Byłeś w banku. Akurat podczas napadu. Co tam robiłeś?
Wziąłem małą pożyczkę, bo potrzebna była.
Akurat wtedy, kiedy Joker zorganizował napad.
Tak, to przypadek.
Mów prawdę, bo rozważam złamanie swoich zasad.
Naprawdę brałem tam pożyczkę.
Pomocy ten człowiek się.
Mów prawdę.
Przed wszystkim moi ludzie odkryli, że Joker będzie robić w sumie ten napad tylko po to, żeby cię wrobić. Kiedy Joker się o tym dowiedział, przełożył ten napad na akurat ten dzień, w którym ja byłem w banku, co oznacza, że on wszędzie tych walonych szpiegów.
No, zadowolony. Odjeżdżaj ty. Jak cię znajdę, to... Mam nadzieję, że jesteś dumny z siebie, ty. Znajdę go. Panie Fox, jak wygląda ten strój, który pan miał dla mnie przygotować? Jest gotowy. Bardzo opancerzony. W porównaniu do tamtego może i nie wygląda, jakby był aż tak mocny, aczkolwiek naprawdę jest. Jest cały czarny. Będzie pozwalał mi się lepiej wtopić w otoczenie. Podoba mi się. Tak, aczkolwiek przygotowałem coś jeszcze dla pana. Co? Oto ten bat sygnał. Zostanie pan nim wezwany. Ale nie jest tylko po to. Jest również po to, by dawać nadzieję. Nadzieję mieszkańcom. I strach przestępcom. Teraz każdy, kto spojrzy na niebo w nocy, będzie widział ten sygnał. Będzie wiedział, że ktoś tam jest. Gdzieś w ciemności. Stoję ja. Ale nie będzie wiedział gdzie.